No hej, to po raz kolejny Lurka L P S. Może już nawet teraz Kilerek L P S. Kilerek, tak, Kilerek. Już się nazywam Kilerek L P S. A to dlatego, że przyszedł czas na wyniki losowania. To dlatego, że ciągle ja się jestem Luna, no i będę miała, chcę mieć nową maskotkę kanału. No nie będę mogła, no. No to będzie nowa maskotka kanału. No. A oto nasze wyniki losowania. Wszyscy, którzy brali udział, dostają wyróżnienia, tylko trzy osoby kanału bardzo, bardzo wyróżnione, dlatego że czyli wszystkie wyróżnienia. Aż zostaną trzy, tak? Sobie jeszcze pomieszam, żeby nie było, że podglądam, nie? Więc tak, pierwsze wyróżnienie otrzymuje Deluna and Ben L P S. Gratulacje. Kolejne wyróżnienie otrzymuje Słodka Bella. Gratulacje. Kolejne wyróżnienie otrzymuje Dekoka L P S T V. Ja to losuję oczywiście. Kolejne wyróżnienie otrzymuje Konkurs L P S. Następne wyróżnienie to Delexia L P S. Oczywiście wszystkim gratuluję wyróżnienia. Dalej jest y, Lula L P S T V. Gratulacje. Dalej jest Mandarynka L P S. Gratulacje. Cookie L P S T V. Gratulacje. Biorę tak, tak. The Coconut L P S. Gratulacje. The Pudding L P S. Gratulacje. Romantyczna L P S. Gratulacje. Teenagers L P S T V. Gratulacje. Blight L P S. Gratulacje. Ostatnie wyróżnienie. Paweł Sadowski. Gratulacje. Teraz ostatnie trzy. I tak, trzecie miejsce zajmuje Jenny L P S L P S. Gratulacje. Drugie miejsce zajmuje Suri L P S, Suri L P S T V. Gratulacje! Pierwsze miejsce zajmuje Suzana Delionet. Gratuluję Ci, Suzana! Bardzo Wam wszystkim gratuluję za wygraną. Myślę, że się cieszysz, Suzana Delionet, za wygraną. Tak bardzo się cieszę, że wygrała. Nie to, że wygrała. No to na tyle. Cześć.